O. Dzień dobry. E, spróbujmy odblokować The Losta. Trzeba znaleźć Lost Poster. Taki plakacik, którego już zdobyłem. No się odblokowałem. I potem trzeba właśnie w tym miejscu umrzeć. Tylko najpierw trzeba plakacik odnaleźć. Missing poster. A to takie łatwe nie będzie. Nie wiem, gdzie on dokładnie może się respić. Więc trzeba będzie sprawdzać, sprawdzać wszyściuteńko. O! Missing poster. <laughs> Dzień dobry. Jakby od razu. Bo to jest Sacrifice Room, prawda? Tak, to jest Sacrifice Room. Mamy. <laughs> Nie sądziłem, że tak szybko to wyjdzie tej. Pierwszy run. To jest serio pierwszy run, jaki robię. Mamy The Losta. Problem jest taki, że on nie ma żadnych serc. Ej, ja się ej, nie spodziewałem się, że ja będę grać dzisiaj The Lostem w ogóle. Ej, halo. E, keep your friends close. Dobra, ale ja Deadcata potrzebuję. On strzela przez kamienie! Heck yeah. Wow, Eternal Heart, Soul Heart, ale to mi nic nie da. To mi nic nie da, człowieczku, bo to się gro... Bo kurde... Nie mam serc. <laughs> Żadnych. Dobra, monstro, chodź tu. Ja to jak ja strzelam przez kamienie, to chodź tutaj. O, no i proszę bardzo, ja sobie tak postrzelam w ciebie. No problem, jaki ja mam damage? Dwójka. Z tego co wiem, to ja mam Holy Mantle, ale wolę nie ryzykować, żeby <laughs> dostać obrażenia. To się, czyli umrzeć w sumie. Więc okej. Caffeine, speed up, size down. To jest full health, wow. Zarąbiście, dużo mi to da. <laughs> Naprawdę. Okej, lecimy dalej. Co to jest? To są te.
Słyszałem, że coś tam wybuchło. Nie mam Holy Mantle. Nieważne. Jest The Lost. Idźmy nim jeszcze raz. Chodźmy nim jeszcze raz. Fire Tears? Chętnie. Pride. Ja, Lost nie powinien mieć Holy Mantle przypadkiem? To może w D L C albo w jakimś tym Summon Bombs. Ja tego chyba nie chcę. Tego chyba nie chcę jako The Lost. A dobra, ale to, że mogę strzelać tymi łzami przez kamienie, to bardzo pomaga. No i cholera. Czemu to tak skacze? To unplayable. Jak ja nie mogę dostać ani razu. The Hierophant. Wow, dzięki za serca, których nigdy nie wykorzystam. No i to będzie zabawne, jak ja umieram przy każdym hicie pierwszym. Cyk, cyk. Dobra, to będzie skakać, ale jak będę nad kamieniem, to to nie będzie na mnie skakać, prawda? Dobra, e, item roomu nie było. <laughs> Ja bardzo potrzebuję itemów. O, dobra. Oj, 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 muchy. Jest item, dobra. Na szczęście nie muszę się nigdzie dalej y, za, zagłębiać. No, także... Gnodleaf! Zajebiście, tego potrzebowałem. Teraz znaleźć cokolwiek, co bije. Jakiegoś buddy, co ciągle bije tego Gemini. O. I będzie super turbo giga ekstra wtedy, bo nie będę mógł musiał... No kurde! Wnerwia mnie to, <laughs> że muszę... O, w dupę. To nie jest postać dla mnie, ale chciałem mieć ją odblokowaną. To nie jest, to naprawdę nie jest postać dla mnie, ale...
Ale przynajmniej mamy odblokowaną. Bardzo, to, to mi nie daje absolutnie nic. On w D L C na pewno dostaje Holy Mantle na start. Więc e, myślę, że zostawimy go sobie a do czasu, aż nie e, zakupię sobie D L C Afterbirth Plus, bo już wtedy są chyba. Nie wiem, czy Repentance potrzeba, czy nie, ale no nie, nie chce mi się z tym typem bić. Jest The Lost, <laughs> proszę bardzo. Jest odblokowana kolejna postać. Coraz więcej ich się nam tu robi. Ja sobie Azazelem pokonam właśnie e, tego Isaaca. Jeszcze na hardzie, ale dobra, mamy The Losta. Po to był ten film, także ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!